Cisza i spokój. Dziś spróbuję zaatakować kolejną sekcję tego drzewostanu, który już ktoś kiedyś atakował przede mną. No zobaczymy. Na starych mapach to kiedyś była polanka i, i prawdopodobnie jakiś skrót przez ten lasek. Widzę, że jest to jeszcze uczęszczane. No cóż, zobaczymy. Nie spodziewam się nic, ale może ktoś tu nie dotarł do dzieła. No to mamy pierwszy sygnał. dziewięćdziesiąt jeden. Niestety odłamek. Znowu odłameczek, a tak to czysto i pusto. A idźcie wy w cholera. Ciągle nic. Nic nie wychodziło, odszedłem jakieś dwieście metrów dalej, bo to było bez sensu. Zmieniłem sobie na dip. Pierwszy sygnał. Około siedemdziesięciu ośmiu. Mam nadzieję, że choć jakąś jedną krągłość dzisiaj dopadnę, bo to się robi smutne powoli. Jak dzwon, ale koniec skali to przy dobrych wiatrach podkowa. Nie dziś, panowie i panie, nie dziś. Po prostu odłamkowa sekcja. Masakra jakaś. Ej, normalnie pierwsza krągłość w tym pięknym cholera dniu. Co tym razem to będzie? Tym razem. Cieszmy się, że jest okrągłe. Facjata chyba George'a Piątego to przebija. Halfpeniak pewnie. No ale jest coś. Znów odłamek.
Skorodowany guzik. Kolejny odłameczek. Szczerze, nie spodziewam się nic poza odłamkiem. Go. Główienko tym razem. Masakra. Nareszcie coś starszego, dzwoneczek. Niestety uszkodzony. Ale w tym smutnym dniu i takie coś cieszy. Dosłownie obok strasznie dużo żelaza, ale jest przebicie na kolor. osiemdziesiąt siedem. Dałbym. Znowu odłameczek. Kolejny. No niestety. Pecha, ciąg dalszy. Ten lasek to jednak pozwolenie nie wypału. Chociaż trafił się jakiś zdechlaczek, że tak powiem, dzwoneczek. I trafiła się też ta jedna ratująca honor monetka dzisiaj. Nie jest to George, jest to Edward. Pomyliłem się. Będzie tam coś do odratowania. Myślę, jak to wyschnie ładnie. Halfpeniaczek na pewno. Rok na razie jest jeszcze nieczytelny. Poczekam, aż to wszystko wyschnie fajnie. A ja może się pobawię w skrobanie patyczkiem. To wtedy fajnie schodzi i będzie zieloniutka patynka. No i tyle. Do następnego. Hej. Co zaczynamy?
Ile tym razem?
You can. Do you know how to do it?
Yeah, one sec.
Alright, because I know I'm gonna be bringing paper.
Okej.
Alright,
Dobra.
Alright, I'm putting you in my pocket, one sec.
Do trzech razy sztuka.
So what do I do? Put my card Okay.
Um, yeah, put it there. Put your pin.
O.
Okay. Oh yeah. Okay. Cash thank you. Yeah, thank you. And then what do I do now?
Put it And you come back up.
Yeah.
Myśl.
Bench or something. Okay, alright, and then that will be in my account, yeah?
You just press uh, yes, customer service.
Okay, alright, thank you so much. Have a nice day.
Yeah,
Hello? Alright, hold on. You can go on my card if that's alright. Yeah. Yeah. Okay.
To nie dało rady.